Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll T V, w którym opowiem Wam o jednej z moich ulubionych gier planszowych, mianowicie będzie to gra pod tytułem Listy z Whitechapel. Jest to gra dedukcyjna, gdzie będziemy mieli dwie strony. Jedna osoba wcieli się w Kubę Rozpruwacza, który będzie dokonywał makabrycznych zbrodni na kobietach w jednej z biedniejszych dzielnic Londynu, a po drugiej stronie będziemy mieli dzielnych policjantów, którzy, jeśli będą występowali w większej liczbie, będą mogli kooperować ze sobą po to, żeby złapać tego Kubę Rozpruwacza. Więc po jednej stronie mamy taki semi-koop, a po drugiej mamy tego samotnego gracza, który będzie starał się umknąć policjantom, którzy wbrew historii będą mieli szansę go złapać. Gra jest stuprocentową dedukcyjną grą, pozbawioną kompletnie krztyny losowości. No, może dlatego tak mi się podoba i wydaje mi się, że graczom, którzy jeszcze tej gry nie znają, może się właśnie z tego powodu spodobać. Tak więc herbatę wasze w dłoń i zobaczmy, o co w tym chodzi. Tak więc na planszy zawierającej sto dziewięćdziesiąt pięć numerów, po których będzie poruszał się Kuba Rozpruwacz i policjanci, którzy będą poruszali się po takich czarnych kwadracikach, rozpocznie się ten pojedynek. Na szczęście gra, mimo że może wydać się lekko skomplikowana, prowadzą do niej bardzo dobrze i zgrabnie napisane zasady. Ale jako się rzekło, gra będzie to pojedynek między policjantami, których rozdajemy pomiędzy graczy biorących udział w zabawie, lub jeśli gra jedna osoba, to tak czy inaczej będziemy musieli wziąć wszystkich policjantów. I na razie trzymamy ich przed sobą. Ich potasowane postacie, których historyczny rys znajduje się w instrukcji, umieszczamy w odpowiednim miejscu na planszy. Teraz czas przychodzi na Kubę Rozpruwacza. Pierwszy pionek Kuby wędruje na pole z numerem jeden i ten, jeśli przez cztery noce będzie dokonywał zabójstw i nie zostanie schwytany, zostanie zwycięzcą. Poza tym Kuba przed sobą dostanie miniaturkę tej planszy. O, bardzo proszę, będzie to taki parawanik, który postawi przed sobą. I właściwie możemy już zacząć, ale gra zawiera kilka wariantów opcjonalnych. Jednym z ciekawszych jest ten wariant ułatwiający nieco pracę Kubie Rozpruwaczowi, czyli wariant z listami. Każdy z tych listów będzie zawierał konkretny czas i moment, kiedy możemy dany list zagrać, dzięki czemu będziemy zyskiwali jakiś bonus. Co jest też ciekawe, w instrukcji dołączonej do gry mamy również oryginały tych listów, które możemy dla klimatu przeczytać. Pora zacząć grę. Gracz, który gra Kubą Rozpruwaczem, otrzymuje taką kartę papieru, na której będzie zaznaczał drogę swojej ucieczki. Za chwilę to się wszystko dla Was stanie jasne, ale najpierw musi zaznaczyć swoją kryjówkę, tak więc wybiera jedno z pól i wpisuje je w to okienko. Na przykład moim mniej czy bardziej oczywistym polem kryjówkowym będzie pole sto dwadzieścia trzy. I takie pole wpisuję właśnie tutaj. I nikt tego nie może zobaczyć. Poza mną. Każde z tych nocy podzielona jest na dwie części. Pierwsza to piekło, w trakcie której to Kuba będzie dokonywał morderstwa, będzie je planował, a druga to moment, kiedy to policjanci będą organizowali na niego obławę. W trakcie pierwszej nocy Kuba Rozpruwacz otrzymuje dwa ciemne zaułki, ale również trzy powozy, które będą ułatwiały mu ucieczkę po planszy w odpowiednim momencie. Kuba otrzyma również znaczniki ośmiu kobiet, z których pięć to są miejsca, gdzie rzeczywiście będzie planował i będzie mógł dokonać morderstwa, a reszta to są fałszywe opcje. Jak widzicie, im dalej w rozgrywkę, Kuba będzie otrzymywał coraz mniej znaczników kobiet, tak więc trudniej będzie mu się ukryć. Kiedy rozpruwacz otrzyma te znaczniki, w czerwonych miejscach umieszcza je w formie zakrytej i tylko on wie, czy jest to rzeczywiście planowane morderstwo, czy jest to zmyłka na policjantów. Następnie gracze policjanci odkrywają pierwszy znacznik z kafelków policjantów i ta osoba z tym kolorem staje się liderem śledztwa na tę turę. To ona teraz pozyska znaczniki policjantów, które również są zmyłkowe i takie, które rzeczywiście skrywają policjantów. Następnie nasz lider śledztwa umieszcza policjantów na wybranych przez siebie czarnych kwadracikach. I tylko on wie, gdzie są prawdziwi policjanci. Kiedy to się już stanie, Kuba Rozpruwacz odkrywa znaczniki kobiet, dzięki czemu dowiadujemy się, gdzie rzeczywiście będzie planowane morderstwo, a gdzie nie. Teraz zastępujemy je żetonami ofiar, które wędrują na planszę w wyznaczone miejsca. Teraz Kuba ma możliwość dokonania morderstwa spośród wszystkich tych nieszczęśnic, które są na ulicy. Jeśli zdecyduje się to zrobić teraz, zdejmujemy wszystkie pionki i jeden z nich zastępujemy, zastępujemy czerwonym elementem tam, gdzie dokonaliśmy zbrodni. Ale Kuba może powiedzieć, że będzie czekał, będzie się czaił. Dzięki temu może nieco lepiej zaplanować zbrodnię, ale będzie miał nieco mniej czasu na ucieczkę przed policjantami. A to jest czasami ważne. Jeśli zdecyduje się czekać, przesuwamy znacznik zbrodni na jedno z pól, a gracze grający policjantami mogą przesunąć no, jedno miejsce nieszczęśnice, które po prostu spacerują sobie po ulicy w różnych kierunkach. Następnie Kuba Rozpruwacz może podejrzeć jeden ze znaczników policjantów, na przykład robiąc to w ten sposób. Jeśli okaże się fałszywym, a się nie okazał, to usuwamy go z planszy. Jeśli nie jest fałszywym, zostawiamy go na planszy i już wiemy, że tu jest policjant. I teraz wracamy do jednego z poprzednich punktów. Możemy teraz dokonać zbrodni albo czekać. Tak czy inaczej, maksymalnie możemy poczekać sześć takich kolejek i przesuwamy się na koniec. Kiedy dojdziemy do końca, musimy już dokonać zbrodni. Wtedy kładziemy zbrodnię na jednym z pól, gdzie dokonaliśmy tego przerażającego czynu, a nasz Kuba Rozpruwacz wędruje na pole po przeciwnej stronie, które odpowiada polu, z którego go zebraliśmy, więc w tym przypadku będzie to piątka. Jak widzicie więc od tej pory Kuba Rozpruwacz będzie miał nieco mniej czasu na ucieczkę. Maksymalnie może mieć piętnaście tur, ale jeśli długo planuje to morderstwo, no to ten czas, jak widzieliście przed chwilą, mocno się skraca. I teraz rozpoczyna się gonitwa, czyli policyjne gwizdki. Odkrywamy wszystkie czarne znaczniki policjantów, usuwamy te, które są fałszywe, a na planszę trafiają drewniane pionki policjantów. Teraz rozpoczyna się pościg za Kubą Rozpruwaczem. Ten musi dojść do swojej kryjówki, czyli pola sto dwadzieścia trzy, które zaznaczyłem na początku rozgrywki. Swoją trasę będę zaznaczał na mojej planszy, wpisując odpowiednie numery. Tak więc Kuba z pola sto dwadzieścia trzy przesuwa się na przykład na pole dziewięćdziesiąt dziewięć, co skrzętnie notujemy w naszym notatniku ucieczki. Czasem będziemy mogli korzystać z specjalnych żetonów, na przykład żetonów powozów, które pozwolą nam poruszyć się nie o jedno, ale o więcej pól i mamy takie trzy do wydania, przynajmniej w pierwszej rundzie. Lub na przykład będziemy mogli ściąć całe dzielnice, używając Bez względu na to, w jaki sposób poruszył się Kuba Rozpruwacz, teraz pora na ruch policjantów. Ci będą mogli poruszyć się o zero, jeden lub dwa skrzyżowania każdym z pionków i na przykład mogą zrobić to w ten sposób, o na przykład tak, czy na przykład tak i tak dalej, i tak dalej. A teraz będzie pewna decyzja przed nimi. Teraz każdy z policjantów może przeprowadzić śledztwo, czyli zapytać się osobę, która gra Kubą Rozpruwaczem, czy w jego okolicy nie znajdowały się jakieś ślady Kuby Rozpruwacza, to znaczy, czy nie przechodził przez jedno z tych pól. Tak mogą zrobić wszyscy policjanci. Jeśli tak się stanie, że Kuba Rozpruwacz przechodził, a jak widzicie moje pole dziewięćdziesiąt dziewięć jest daleko, no może nie tak daleko od podejrzeń policjantów, ale jeśli by tak trafili na to pole, no to muszę powiedzieć, że tak, byłem tutaj i muszę położyć specjalny żółty żeton podejrzenia. Policjanci mogą również oznajmić zamiast prowadzenia śledztwa, że wiedzą, gdzie jest Kuba Rozpruwacz i powiedzieć, że na polu na przykład sto dokonują aresztowania. Jeśli tam rzeczywiście jestem, łapią mnie i grę przegrałem, gra się kończy. Jeśli mnie tam nie złapali, no to nie otrzymują żadnych informacji, łącznie z tym, czy tutaj byłem, czy nie. Tak czy inaczej, taka gonitwa będzie trwała określoną liczbę rund i może zakończyć się na dwojaki sposób. Jeśli Kuba nie dotrze do swojej kryjówki, gra się kończy jego porażką. Natomiast jeśli Kuba dotrze do kryjówki, oznajmia to graczom, oczywiście nie zdradzając miejsca swojego pobytu, i zaczynamy kolejną rundę gry. Nie byłbym w tym momencie sobą, gdybym wam nie powiedział, ponieważ zrobiłem całkiem niezły research dotyczący listów z Whitechapel, że gra ma dosyć sporą liczbę aplikacji, które można sobie zainstalować. Są to aplikacje zarówno pomagające Kubie Rozpruwaczowi, ale również policjantom, które obliczają mniej więcej, jaka mogła być trasa tegoż Kuby Rozpruwacza. Jeśli ktoś by chciał sobie rozszerzyć swoją grę o takie aplikacje, to też jest taka możliwość, co widzicie na ekranie. Na zakończenie kilka słów podsumowania i zaczniemy sobie od plusów, później przejdziemy do minusów. Jakie są plusy? No to patrząc na tę planszę, która sepią bije mnie od razu po twarzy, to jest klimat, klimat i jeszcze raz klimat. Jeśli ktoś lubi takie właśnie rzeczy z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, to tutaj będzie czuł się jak w domu. Jeśli dodatkowo lubicie czytać Sherlocka Holmesa, Herculesa Poirot i taki, wiecie, klimat, zagadek, jakichś zbrodni, to tutaj można powiedzieć, znaleźliście swoje miejsce w świecie planszówkowym. Dodatkowo historia, która dla mnie jest też ważna, została świetnie opowiedziana w instrukcji, ponieważ postaci, którymi będziemy się poruszać, to nie są bezosobowe drewniane pionki, które mogły być fajniejsze troszeczkę, ale o tym jeszcze będziemy mówili. Te, za tymi pionkami stoi historia opisana właśnie w instrukcji, ponieważ są to osoby, które miały coś wspólnego ze sprawą Kuby Rozpruwacza. Dodatkowo jest to gra praktycznie pozbawiona losowości, więc dla tych wszystkich, którzy e, lubią e, tego rodzaju gry, to znowu jesteście w domu, natomiast wszyscy ci, którzy próbują zrzucić e, swoją porażkę na przykład na kości, na karty, słuchajcie, to nie jest ten adres, tutaj będziecie mieli tylko pojedynek jednego i drugiego umysłu lub więcej umysłów, jeśli po stronie policjantów będzie grało więcej graczy. Ostatnia rzecz, to jest to element, który może być rozpatrywany jako plus lub jako minus, ponieważ jest to gra matematyczna. Wiele rzeczy tutaj jesteśmy w stanie wyliczyć.
Grałem również z takimi osobami, które robiły sobie jakąś planszetkę z boku i tam zaznaczały tutaj plus jeden, tutaj plus dwa, tutaj minus jeden i pod na, na, tą metodą starały się Kubę Rozpruwacza złapać i trzeba przyznać, że miały nawet niezłe sukcesy. To, można powiedzieć, są plusy, które widzę w tej naprawdę świetnej grze. To teraz powiedzmy o minusach, chociaż co po niektórzy na pewno wzdrygnęli się na samą myśl, że ktokolwiek o ich ulubionej grze będzie mówił o minusach, ale spróbujmy. Otóż mamy coś takiego, co najczęściej jest podnoszone przy tej grze, to oczywiście cena w stosunku do zawartości. No i teraz trzeba się jakoś do tego ustosunkować. Po pierwsze, gry to nie jest, nie wiem, Tesco i to nie jest dużo tanio, nie, dużo w pudełku, znaczy, że to jest dobre, mięsiste, ponieważ no, możemy uznać, że no jednak gra czy, czy mechanika jest warta tych dwustu złotych. To jest oczywiście do oceny przez każdego z gracza. Ja muszę powiedzieć, że kiedy otworzyłem tę grę, no to stwierdziłem, o, poleciało troszkę na mnie chińskiego powietrza i troszkę się zawiodłem, aczkolwiek znałem zawartość tej gry wcześniej, więc ten zawód był taki obliczony w stosunku do współczesnych gier, ponieważ ja, nie wiem, swój komponent dostałem zaraz, kiedy poszło polskie wydanie. Stwierdziłem, że w czasie, kiedy to otwierałem, no gry już wyglądają inaczej. Listy z Whitechapel to jest gra z dwa tysiące jedenastego roku i być może wtedy gry wyglądały się inaczej, być może listom przydałoby się jakieś, nie wiem, wznowienie, może do, warto byłoby dorzucić do, tych, do tej gry dodatek od razu, który też wcale do tanich nie należy i jego sugerowana cena detaliczna to jest sto dziewiętnaście złotych. Warto byłoby jeszcze tę cenę porównać do innych gier z tego samego segmentu, które akurat są i tak niedostępne, więc jesteście skazani na listę z Whitechapel. Były takie gry. Pierwsza gra nazywała się Dracula, która kosztowała dwieście dziewiętnaście złotych. Moim zdaniem była słabszą zdecydowanie grą od listów, ale miała dużo lepszą zawartość od nich. I jeszcze taka gra, która była dużo tańsza, S T D tej gry wynosiło sto czterdzieści dziewięć złotych, a ta gra nazywała się Muszkieterowie Króla. Gra z tragiczną instrukcją, ale jeśli miałbym wybierać, to chyba, chyba też bym jednak wybrał listę z Whitechapel, mimo że Muszkieterowie byli fantastyczną grą, ale tak jak mówię, znowu zawartość na korzyść e, Muszkieterów. Tutaj listy niespecjalnie aż tyle mają do zaoferowania, mimo że ta gra wydana jest naprawdę solidnie. Kolejny minus to taki element podatności na lidera. Otóż w każdej grze kooperacyjnej mamy ten problem, że jakaś osoba może zdominować rozgrywkę. Nie ma specjalnie dużo mechanizmów, które takiego mądrale będą studziły, poza oczywiście osobami, które mogą powiedzieć, dobra, może byśmy coś podyskutowali razem. Są też, są też takie ekipy i lepiej, żeby to były ekipy sprawdzone, ponieważ kiedy od tak po prostu sobie zagracie z nieznanym towarzystwem, może tak się stać, że będziecie zepchnięci na margines i ten lider po prostu będzie mówił, co macie robić i tyle się nagracie. Dlatego bardzo często ludzie grając w tę grę chcą kontrolować właśnie, proszę, tacy indywidualiści chcą kierować Kubą Rozpruwaczem. Być może jego rola w tej grze jest dużo ciekawsza, czyli dużo bardziej ludzie wolą chodzić i mordować niż łapać mordercę.
W sumie jest to ciekawe spostrzeżenie, ale tak po prostu jest w tych grupach, w których grałem. Tak czy inaczej, reasumując plusy i minusy, minusy nie przesłaniają absolutnie faktu, że Listy z Whitechapel jest to fantastyczny tytuł, dedukcyjny, pozbawiony losowości. Jeśli szukacie tego tytułu, tego typu tytułów, to na pewno jest to gra, która powinna wylądować na waszej półce. Na pewno się na tym nie zawiedziecie. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!